Hej, hej, witajcie w kontynuacji F1 Manager 24. Ja czekałem z nagrywaniem tego odcinka na update gry. No i nagrywam to właśnie po update'cie we wtorek. Także jestem w miarę na bieżąco. Dobra, widzimy, obczajmy, co tu się stało. Scoutingi mamy część. Tutaj bolidy pewnie brakuje gdzieś czegoś. Albo jest słabe. To mamy zbadane. Ok, lecimy na przednie. Wydaje mi się, że też już jest zbadane. Tak, tylne. Też jest zbadane. Stronki. Sekcje chyba mamy nowe, tak? Tak, ale nie jest zbadane, więc musimy na nich pojechać. I zawieszenie, niepowodzenie. I zawieszenie będziemy musieli zrobić, chyba że się robi już. Dobra, oczywiście tu wszystko zmieniamy. O, też mam nową myszkę, więc dziwnie mi się trochę gra. Bo kupiłem sobie taką Logitecha pionową, żeby była bardziej ergonomiczna, bo mi trochę ręka bolała czasem już. Więc dlatego się zdecydowałem na taką. No dobra. Czy to wszystko? Badania, zawieszenie to są projekty. Fajnie, że teraz się wyświetla, jak tylko się najedzie. Ale to jest badanie, tam nie pamiętam, kiedy będą godziny. Zawieszenie widzimy, że się produkuje. Innych rzeczy w sumie mogę te sekcje wytworzyć. Nie chciałem wtedy tyle robić, bo nie wiedziałem, jak to będzie z częściami. No dobra, scouting, tak? Robimy scouting, oczywiście wiek najpierw. No i lecimy. No i mamy Andrea Kimi Antonelli, czyli prawdopodobnie następny kierowca Mercedesa w przyszłym sezonie. No dobra. A w sumie to chyba tyle. Lecimy dalej. Mamy Hiszpanię, scouting zrobiłem, zarząd, klasyfikacja. Dlaczego czekałem na update? Czekałem na update, bo było napisane, że coś było jakieś problemy z tymi pieniędzmi od sponsorów, że ich się nie dostawało, więc coś mi się wydaje, że może, mam nadzieję, że dostanę więcej oczywiście. A czy tak, to się okaże. Dobra, widzę, że trochę do tego Grand Prix jest czasu, więc uda się tu zrobić trochę części. Mamy już prawie połowę sezonu.
Muszę zobaczyć, kiedy te godziny są. Chociaż mogę w kalendarzu zobaczyć, nie muszę tam się bawić. I za 2 tygodnie, w sumie półtora tygodnia, będę mógł robić zaraz po Grand Prix Hiszpanii nowe części. Jeszcze tylko się upewnię, że teraz nie mam godzin. Bez różnicy co? No nie mam. Wszystko wykorzystałem. Ale zobaczcie, co to jest. Przednie skrzydło. Bo jakie mocarne w ogóle. No to bez godzin, to jest dziwne. Nie wiem czemu, ale mogę zaprojektować takie mocarne skrzydło. Okej, tu też jakoś mocarny upgrade nagle. Tutaj nie. <laughs> W sekcjach też mocarny. Nawet lepsza trwałość. Trochę nie rozumiem, co tu się stało. Natomiast zawieszenie na przykład jest słabe. Chyba że to jakaś średnia tutaj, bo widzicie nowe. Bo ja do tej pory zrobiłem przednie skrzydło, tylne skrzydło i sekcję z godzin. Czyli jeszcze zostały stronki, zawieszenie i podwozie, ale nie zrobię wszystkiego. No podwozie też dużo daje nowe. Wszystko nowe. W ogóle to przednie skrzydło to jest jakaś... No strasznie duży zysk. Chyba nigdy takiego nie miałem. Czemu i co się stało, to nie wiem. Ale tyle już zrobiłem tych skrzydeł, tylko to jest właśnie, kurczę, tak dobre, że jakbym jeszcze godzinę do tego dodał. Co jeszcze było mocarne? Sekcje boczne. Sekcje boczne mam. Wszystko, co nowe zrobiłem, jest teraz lepsze. To ciekawe, jakie tylne skrzydło jest. To jest słabe. Znaczy, no tutaj widać, że jest ogromnie, nie? Ale tutaj praktycznie nic się nie zmienia. Nie wiem, myślę, że zostanę przy tych, co mam. I tylko z godzinami będę robił, bo za dużo zrobię tych części, to finansowo nie damy rady, trudno. Dobra, lecimy dalej, bo szkoda czasu. Ale tam też było, że coś z upgrade'ami się zmieni. O, ten jest dobry. Ale nie na tyle dobry, żeby jeździć od razu. Scouting.
Dobra. Porsche lepszy. Zły stan. Wiem, to tylko do treningu, kolego. Jak nieosiągnięty? Aha. To chyba źle tam coś zobaczyłem. Tak czy inaczej dostaliśmy za 3 miliony. Ja nie wiem, co ja zrobiłem, ale okej. Czyli coś zepsułem, bo patrzyłem na to, ale coś się nie udało. Dobra, ten to i tak nie ma znaczenia. Oprowadzanie, centrum dla zwiedzających. To daje dużo, to możemy zrobić. W dzień wyścigu. Zróbmy wydarzenie sponsorem. Może być Lawson. No chyba powinno być git. Przekroczono cel. No. To ja nie wiem, jak ja wtedy. Może przypadkowo nacisnąłem potem z powrotem, że nie. Okej. Badania. Strategia. Najpierw badania. Przednie, tylne skrzydło zrobione. Stronki nie ma. Tylko sekcje i zawieszenie. Sekcje możemy badać, bo dopiero co zrobiliśmy część. Więc możemy zbadać. No, coś to tam da. Niedużo, bo niedużo. Dobra, na razie wszystkich, nie? Bo czekamy na godzinę, żeby zrobić kolejne części. Ale może dlatego takie słabe mam te części inne, bo te symulatory, widzicie? Zrobiliśmy lepsze symulatory i tutaj przednie skrzydło dostaje właśnie bonusy od tych symulatorów i tunelu aerodynamicznego. Może dlatego. A symulator zawieszenia na przykład jest do niczego, ale nas nie stać, żeby go wybudować lepszego przynajmniej w tym sezonie. Bo nie chcę ryzykować, że nie będę miał kasy pod koniec sezonu. No dobra, to mamy badania, czekamy na godzinę i będziemy robić część. 21, dobra, powiedzmy, że będziesz 20. Nie wiem jak, ale będziesz 20. A Porsche jest dobry, myślę, że może spokojnie tam pocisnąć. Dobra, lecimy.
Patrzę sobie na ustawienia. No to jak zawsze pomijam trening, no i zapraszam Was na kwalifikacje.
Thank you for joining us for the Spanish Grand Prix.
Ok, jestem po treningach, jak widzicie poszło wszystko dobrze, 99 i 100%.
Well, practice.
Jedyna rzecz to Porsche zepsuł sekcje boczne nowe, ale wyprodukowały się w międzyczasie kolejne, więc mamy minimalną wartość, czyli dwie sztuki. Nie wiem, czy wjechał na coś, no to żeby miał 100% to pewnie tak, więc nie jeździłem nim w treningu z tym, żeby niepotrzebnie nie zużywać tam tych części. A boczne wloty, sekcje boczne i zawieszenie, ok. Silnik, o już słabiutki ma ten silnik, no ale musi wytrzymać jeszcze <laughs> trochę. RS na pewno trzeba będzie mu kupić i pewnie skrzynię trzeba będzie mu kupić. Możemy mu zostawić tą, ale to jest chyba ostatni wyścig, bo będzie poniżej 50%. Już chociaż tu widzę, że chyba około 40 dopiero pokazuje, że jest słaba część. Dobra, to przerzucamy wszystko. No idziemy kwalifikacje. Temperatura opon to 95,6, to przejście. Bardziej 6. Dobra, tu mam druga specyfikacja, tu mam pierwszą i tu mam pierwszą, dobra, czyli wszystko. No i on... Kurczę, on ma dobre te silniki. Zastanawiam się, czy ERS mu jeszcze zmienić, czy mu zostawić. Jeszcze mu zostawię ten wyścig. W razie co, gdyby miał mi się rozbić gdzieś. No dobra, lecimy, zobaczymy, co z tego będzie. Jak mam takie słabe części. Dobra, patrzymy pogodę. Najlepsza na początku. Najpierw Porsche wyjedziemy. 96, no to na standardowe chyba trzeba jechać. Silnik to teraz ochładzamy, bo jest gorący zawsze na pierwszym wyjeździe. A opony się gorzej rozgrzewają na tym pierwszym zawsze. Chociaż na razie jakoś mu idzie, ale nie aż tak dobrze, myślę. Tutaj chyba trzeba tutaj już dać to. Tak, już tam trzeba dać.
No i na pierwszy zakręt akurat, ale... Któż to jest? Oscar. No idealnie, kurczę, wjechał. A i nie mówcie jeszcze, że do Lawsona wjedzie Bottas. Dobra, po kółku, nie ma co robić. Dziękuję, zjeżdżam. <laughs> Pechowo trafiłem. Lawson, zobaczmy. Bottas zjechał. Dobra, będę patrzył. Piastri. Zobaczymy, czy się tu usunie. Usunął się. Dobra, to Lawson zrobi jakieś tam kółko. Kurczę, szkoda, bo tylko opony zużył, a... No nic nie zrobił. No to wyjedzie na tych samych. Spróbuję od razu. Tylko boję się, że jak właśnie będę robił szybkie kółko, to akurat wszyscy zaczną znowu wyjeżdżać. No ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bottas zablokował. No poprawił się nawet. A, przecież on ten pierwszy sektor miał zawalony, zapomniałem. <laughs> O nie, jeszcze nie. Porsche za Lawsonem. Dobra.
O, Porsche musi na nowych oponach wyjechać. Lawson nie wiem. Ale softy strasznie szybko się tu zużywają, więc myślę, że... A nie poprawił się w ogóle. Tak czy inaczej trzeba będzie uważać, kiedy się wyjeżdża. No i strategia to myślę, że na softach nie ma sensu. O, Gasly wyjeżdża. Dobra, jak oni wyjeżdżają, to znaczy, że tu będzie zaraz pusty tor. Akurat ja go wyprzedzę, bo ja i tak nie jadę jeden za drugim. Nie, mnie nie obowiązują te niepisane <laughs> zasady. Nie wiem, czy Lawsonem jeszcze wyjeżdżać. Zobaczymy. Zmienię mu na razie i poczekam. Pierwszy sektor gorszy, ale o, ładnie pojechał. No, że też tu Wikarp jest, może oni też nie ma, były przyblokowani. Perez tak słabo, pewnie był przyblokowany gdzieś. Minimalnie Haas przed nami. Szybko, Lawson, jedź. <laughs> Dobra, Porsche już nie jadę. Dobra, Lawson rozgrzewa, ciśnie.
Ma w miarę dobrze rozgrzany, na pierwszy zakręt nie ma rozgrzanych, drugi nie, trzeci już tak w środku miał. To dobrze. Bezpieczna różnica. O. Magnussen najgorszy. No, słabo jakoś pojechali, to kurczę, Lawson bez tych opon nawet byłby. Ale się nie poprawił, nikt się nie poprawił, bo warunki się zmieniły. Albon się poprawił i wchodzi do Q2 skubany. A my jesteśmy w Q2, dwójką kierowców 12, 14 miejsce. Okej. Haas mnie trochę tu niepokoi, że blisko punktu, ale z nim mieliśmy i tak nie walczyć. O, mamy 100%, czyli dobrą wziąłem tą dobre ustawienia, dobrze tam zmieniłem w dobrą stronę, ale w sumie za dużo się nie dało <laughs> nic innego zrobić. Teraz się zastanawiam, czy na używkach pojechać pierwsze? Chyba tak, bo oni zazwyczaj dopiero drugie kółko się poprawiają. Chyba że będą dobre warunki, to wtedy zmieniam od razu. No niby są lepsze, bo za 5 minut się zmieniają na gorsze, ale to jakaś taka różnica mało znacząca. Dobra. Ciśniemy. Co tam Porsche zrobił? Już poślizg miał. Nie jadą za nim. Nie są za blisko, nie. Ale opony jak rozgrzał. Chwila, gdzie on jest? Bo ja go nie widzę. A już tutaj. O, uszkodził coś? Sekcje boczne. Aha. No to mamy problem, bo nie mam nowych sekcji bocznych. A mamy już warunki parku zamkniętego, czyli będę musiał awaryjnie wyprodukować część. I to będzie mnie słono kosztować. Zaraz się o tym przekonamy, dowiemy, czy tak faktycznie jest.
Mi 14 coś, nie? O, 14, to ładnie chyba pojechał. Ten chyba też ładnie. Ja nie wiem, czy tam ci jadą na używkach? Niektórzy jadą na używkach. Niektórzy na nowych. No mi się wydaje, że nawet nie ma co powtarzać tego kółka. Ale co on robi z tymi sekcjami bocznymi, że uszkodził? No nie, myślę, że z tamtymi to nie ma co walczyć. Myślę, że jest okej. Bottas! Q3? To jest zaskoczenie. I to na używkach pojechał tak dobrze. No jestem pod wrażeniem. Może i trzeba było wyjechać teraz już za późno. Myślę, że i tak się Bottas w prędkości wyścigowej nie utrzyma. Zobaczymy, czy ktoś go wyprzedzi. Ricardo? Ha, Ricardo go wyprzedził. No i Bottas tylko 11, ale co ja się śmieję, 14, 16, więc i tak słabiutko poszło. No i chwila prawdy, tylko rzucę okiem, bo oczywiście tu wyścigu nie robiłem, bo jak wam pisałem, no czasem nie nagrywam tego jedno po drugim, więc dlatego robię osobno. No i mamy brakujące części i to będzie nas drogo kosztować, więc to zrobię w tym odcinku. Produkcja awaryjna albo będzie przesunięty, tak? Chociaż nie, czekaj. No bo nie, bo nie mogę w ogóle nawet założyć innego, żeby karę dostać. 1 600 000. I jak tu się nie wkurzyć, nawet nie dostanę w nagrodach tyle za wyścig. No dobra, więc dzięki za dziś, zapraszam za chwilkę na wyścig.